196. Lekcja numer 196 Kursu Cudów zaczyna się tak. Mogę krzyżować tylko siebie. Gdy to dokładnie zrozumiesz i będziesz utrzymywał w pełni świadomości, nie będziesz próbował krzywdzić siebie ani czynić ze swego ciała niewolnika zemsty. Nie będziesz atakował siebie i uzmysłowisz sobie, że atakowanie kogoś innego to jedynie atakowanie siebie. Będziesz wolny od niepoczytalnego przekonania, że atakowanie brata cię zbawia. I będziesz rozumiał, że jego bezpieczeństwo jest twym własnym bezpieczeństwem, a w jego uzdrowieniu ty jesteś uzdrowiony. Być może z początku nie będziesz rozumiał, jak miłosierdzie nieograniczone i trzymające wszystko pod swą pewną ochroną może być odnalezione w idei, którą dzisiaj ćwiczymy. W rzeczy samej jawić się może ona jako oznaka, że nigdy nie będzie można uciec przed karą, gdyż ego, myśląc, iż widzi zagrożenie, szybko cytuje prawdę, by ocalić swe kłamstwa. Musi mu się jednak nie udać zrozumieć prawdę, którą w ten sposób się posługuje. Lecz ty możesz nauczyć się widzieć te niedorzeczne zastosowania i zaprzeczać znaczeniu, jakie zdają się mieć. W ten sposób uczysz również swój umysł, że nie jesteś ego. Sposoby bowiem, w jakie ego wypacza prawdę, nie będą już cię dłużej oszukiwać. Nie będziesz wierzył, że jesteś ciałem, które ma zostać ukrzyżowane, i ujrzysz w dzisiejszej idei światło zmartwychwstania, spoglądając poza wszystkie myśli ukrzyżowania i śmierci ku myślom oswobodzenia i życia. Dzisiejsza idea jest jednym z kroków, które czynimy ku wyprowadzeniu nas z niewoli do stanu doskonałej wolności. Uczyńmy dziś ten krok, abyśmy mogli szybko pójść drogą, którą zbawienie nam ukazuje, czyniąc każdy krok w jego wyznaczonej kolejności, podczas gdy umysł będzie jeden po drugim zarzucał swoje ciężary. To nie czas jest tym, czego w tym celu nam potrzeba. Jest tym jedynie chęć. To bowiem na co pozornie potrzeba byłoby 1000 lat, można z łatwością dzięki łasce Bożej uczynić w jednej chwili. Posępna, beznadziejna myśl, że możesz dopuszczać się ataków na innych, a samemu uciec, przygwoździła cię do krzyża. Może wydawało się to zbawieniem, było jednak po prostu wyrazem przekonania, że lęk przed Bogiem jest rzeczywisty. Czymże zaś to jest, jeżeli nie piekłem? Któż bez lęku jest przed piekłem w swym sercu, mógłby wierzyć, że jego ojciec jest śmiertelnym wrogiem oddzielonym od niego i czekającym, by zniszczyć jego życie i zmieść go ze wszechświata. Taka jest forma szaleństwa, w którą wierzysz, jeżeli przyjmujesz napawającą lękiem myśl, że możesz atakować drugiego, a samemu być wolnym. Póki ta forma nie zostanie zmieniona, nie będzie nadziei. Dopóki nie ujrzysz, że przynajmniej to musi być całkowicie niemożliwe, tak będzie mogła istnieć możliwość, jak będzie mogła istnieć możliwość ucieczki. Lęk przed Bogiem Jest rzeczywisty dla każdego, kto myśli, że myśl ta jest prawdziwa. I nie będzie postrzegał jej niedorzeczności, ani nawet wiedział, że ona jest, co umożliwiłoby jej zakwestionowanie. By w ogóle móc ją zakwestionować, jej forma musi najpierw zostać zmieniona przynajmniej na tyle, by pozwolić, aby lęk przed odwetem się zmniejszył i odpowiedzialność w pewnym stopniu powróciła do ciebie. Wtedy będziesz mógł przynajmniej rozważyć, czy chcesz podążać tą bolesną ścieżką, póki owa zmiana się nie dokona. Nie będziesz mógł postrzec, że jedynie twe myśli przynoszą ci lęk, a twoje oswobodzenie zależy od ciebie. Nasze następne kroki będą łatwe, jeżeli dziś uczynisz ten jeden. Stamtąd będziemy podążali naprzód całkiem żwawo. Gdy tylko bowiem zrozumiesz, że nie możesz zostać zraniony inaczej niż poprzez swe własne myśli, lęk przed Bogiem będzie musiał zniknąć. Wtedy nie będziesz mógł już wierzyć, że lęk ma zewnętrzną przyczynę. Bóg zaś, którego chciałeś wygnać, będzie mógł z powrotem zostać przyjęty w świętym umyśle, którego nigdy nie opuścił. Pieśń zbawienia może być z pewnością słyszana w idei, którą dzisiaj ćwiczymy. Jeżeli możesz krzyżować jedynie siebie, nie skrzywdziłeś świata i nie musisz lękać się jego zemsty i pogoni. Nie musisz też kryć się w przerażeniu przed śmiertelnym lękiem przed Bogiem, za którym kryje się projekcja. Tym, co przejmuje cię, największą zgrozą jest twoje zbawienie. Jesteś silny i chcesz właśnie siły. I jesteś wolny i zadowolony z wolności. Usiłowałeś być zarówno słabym, jak i zniewolonym, bo lękałeś się swej siły i wolności. To jednak w nich tkwi zbawienie. Taka jest chwila, w której przerażenie zdaje się opanowywać twój umysł tak całkowicie, że wydaje się, iż na ucieczkę nie ma żadnej nadziei. Gdy raz na zawsze zdasz sobie sprawę, że to siebie się lękasz, umysł postrzeże cię się jako rozszczepiony. To zaś było zatajone, podczas gdy wierzyłeś, że atak mógł być kierowany na zewnątrz i odwzajemniany z zewnątrz do wewnątrz. Wydawało się, że to zewnętrznego wroga należało się lękać i dlatego Bóg na zewnątrz ciebie stał się twym śmiertelnym wrogiem i źródłem lęku. Teraz przez chwilę morderca postrzegany jest w tobie, żądny twej śmierci, zawzięcie knujący dla ciebie karę, póki nie nadejdzie czas, gdy w końcu będzie mógł zabić. Ta chwila jest jednak również czasem, w którym przychodzi zbawienie. Lęk przed Bogiem bowiem zniknął i możesz Go wezwać, by swą miłością zbawił cię od złudzeń, nazywając Go Ojcem.
Siebie zaś Jego synem. Módl się, by chwila ta mogła przyjść wkrótce. Dziś. Odsuń się od lęku i podążaj ku miłości. Nie ma takiej myśli Bożej, która nie szłaby z tobą, by pomóc ci osiągnąć tę chwilę i wyjść poza nią szybko, pewnie i na zawsze. Gdy lęk przed Bogiem odejdzie, nie będzie już przeszkód, które nadal pozostawałyby między tobą a świętym pokojem Bożym. Jakże życzliwa i miłosierna jest idea, którą ćwiczymy. Przyjmij ją tak, jak powinieneś, bo jest ona twym wyzwoleniem. Zaprawdę jedynie ty jesteś tym, którego twój umysł może próbować krzyżować. Lecz twoje odkupienie przyjdzie również do ciebie. Mogę krzyżować tylko siebie. Uwolnij lęk przed Bogiem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia w kolejnej lekcji, która będzie sporo mówiła o wdzięczności. Do zobaczenia.